Dostałem najrzadszą rzecz w całym Brawl Stars od samych jej twórców. Mordeczki, dzisiaj dowiecie się, co to jest za przedmiot. Ja się naprawdę cieszę, że to dostałem, bo chyba tylko jeden procent graczy to coś ma, albo nawet mniej. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co to za rzecz, to zostawcie łapkę w górę pod tym odcinkiem. Jeśli będzie dużo łapeczek, to nie no, w sumie nieważne ile będzie łapek, i tak wam to pokażę, bo pokażę to w tym filmie, więc po prostu oglądajcie do końca, ale łapeczkę też możecie zostawić, z góry dziękuję. Ale w dzisiejszym filmie będzie też o wiele więcej innych rzeczy. Już na początku tego odcinka tutaj wyświetlam pięciu zwycięzców konkursu na właśnie skinka do Hanka. Gratulacje ziomale, to wy go wygraliście. Oprócz tego zdobyliście też specjalny spray, emotkę, no i ikonkę gracza. Macie trzy dni, żeby zgłosić się do mnie na Instagramie toriiyt, no i jeśli się nie zgłosicie, to niestety będę musiał wylosować kogoś innego. Więc widzowie, jak nie wygraliście, to się nie przejmujcie, bo ja jestem pewny, że minimum jedna z tych osób się nie zgłosi, bo zawsze ktoś się nie zgłasza, więc pewnie będę miał wam jeszcze jednego skinka do rozdania, dlatego subskrybujcie mój kanał koniecznie, żeby tego nie przegapić, bo każda osoba, która ma suba na moim kanale, może zwyciężać różne nagrody za darmo, a za niedługo konkursów będzie też dużo więcej. Ale zaczniemy sobie ten odcineczek od bardzo ważnego newsa, mordeczki. Mianowicie chciałem wam powiedzieć, że parę dni temu mieliśmy trzecią rocznicę Star Parku, no i przy okazji trzecią rocznicę wyjścia Colette. I co za tym idzie, mordeczki, minęły już trzy lata, odkąd twórcy pierwszy raz ogłosili Star Park, czyli te tajemnice, te największe po prostu sekrety całego Brawla. No i tak się składa, że jakoś mamy to już trzy lata, no to w najbliższym czasie wiecie o tym, że twórcy będą robić nam sporo różnych tajemnic i będziemy się bawić w takich detektywów. Zresztą sami twórcy to potwierdzili, więc mordeczki, no na pewno będzie ciekawie, dlatego tym bardziej śledźcie mój kanał i oglądajcie ten odcinek do końca, bo już zaraz pokażę wam najrzadszy przedmiot, który dostałem. Ale już od jakiegoś czasu mamy nowy karnet zadymiarski w Brawl Stars, no i też z dnia na dzień teraz wychodzą cały czas nowe skiny, więc mordeczki, jeśli ktoś z was jeszcze nie zakupił nowego karnetu lub chce kupić sobie jakieś nowe skiny, no to pamiętajcie, że jak doładujecie sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodem, no to wtedy pozdrowię was na odcineczku, więc mordeczki, koniecznie polecam każdemu używać kodziku torii w sklepie i tutaj czytam kilka osób, które ostatnio zakupiły sobie coś właśnie z moim kodzikiem. Mega wam dziękuję, mordki, jesteście totalnymi szefami, naprawdę jest mi strasznie miło. I teraz posłuchajcie, bardzo ważna rzecz, widzowie, pamiętacie, jak jakiś czas temu dostaliśmy mitycznego Stardropa za darmo, co nie? No było to mega fajne, bo mieliśmy gwarantowanego mitycznego Stardropa totalnie za free. Wchodziliśmy sobie do sklepu i go odbieraliśmy. I tak się składa, że twórcy na Brawl Talku mówili nam, że dostaniemy jeszcze dwa kolejne Stardropy inne za darmo. Bo łącznie mamy dostać trzy. Jak już dostaliśmy tego mitycznego, to jeszcze mają być jakieś dwa inne. No i jeden z nich wydaje mi się, że na pewno będzie legendarnym, ale dlaczego o tym mówię? Chciałem porozmawiać z wami o tym, kiedy my dostaniemy ten darmowy Stardrop, na przykład legendarny lub ten jeszcze inny. Wydaje mi się, że mordeczki już za niedługo na pewno, ale czy w tym miesiącu, to pewny nie jestem. Może gdzieś pod koniec tego miesiąca, a jak nie, to już na początku października myślę, że na pewno dostaniemy te kolejne prezenty, więc wyczekujmy, widzowie, bo będzie na pewno fajnie. Pamiętajcie, że twórcy też na październik planują dla nas specjalny event ze Stardropami, bodajże to ma być w październiku, gdzie mają być podwójne Stardropy w danych dniach, no to myślę, że wtedy właśnie dostaniemy tego jednego darmowego na pewno. Już zbliżamy się, żebym pokazał wam najrzadszy przedmiot, który dostałem od twórców, więc oglądajcie do końca, nie przewijajcie. Lecz najpierw chcę wejść sobie, widzowie, w masterowanie. No i po pierwsze, odebrać sobie tutaj golda do Meg, ale nie o tym. Chcę sobie teraz przejść, widzowie, tutaj. Mamy wsparcie technologiczne dwa zero tytuł gracza, lecz mi chodzi o ikonkę gracza.
Dużo ludzi pisze, że ta ikonka się zmieniła. Ja nie wiem, nie śledziłem wcześniej, jaką ikonkę miała Meg, więc napiszcie mi w komentarzach, jak dotrwaliście do tego momentu, czy ikonka od Meg się zmieniła, czy dalej jest taka sama. Bo mi się ona mega podoba i naprawdę nie wiedziałem, że Meg ma taką fajną ikonkę. No i przechodzimy do tego, na co każdy czekał, mordeczki. Wchodzę sobie tutaj w nagrody i otrzymałem dwie specjalne emotki. W tym jedna z nich należy do Star Shelly, mordeczki, patrzcie! Twórcy normalnie dali mi już jakiś czas temu, gdy wychodził nowy update, specjalną emotkę do Star Shelly. Dostają ją tylko osoby, które mają Star Shelly. Więc jakby nie patrzeć, jest to jedna z najrzadszych ikonek w całej grze. No okej, może nie jest ona najrzadsza, ale na pewno zalicza się do jednej z najbardziej rzadkich, dlatego ja będę sobie ją używał i strasznie się cieszę, że ją mam. Możecie mi się pochwalić w komentarzu, czy też dostaliście tą emotkę, czy nie. W sumie ta emotka do ulicznej Tary też jest całkiem spoko, chodzi mi tutaj o to, bo ją też dostałem, aczkolwiek no jednak nie ma to porównania do tamtej emotki Star Shelly, ona jest dużo lepsza. Ale mordeczki, już coraz bliżej do wyjścia Chunka, więc słuchajcie uważnie, bo to jest kolejny ważny temat. No i zwróćcie uwagę na Chunka, czy on nie przypomina wam czasem jakiegoś zadymiarza? No dużo osób pisało i ja też się z tym zgodzę, że właśnie Chunk trochę przypomina Mortisa tak z wyglądu. Oczywiście nie tego skina, tylko zwykłego Mortisa. Mają bardzo podobną twarz, ten nos taki zwłaszcza mają podobny, no i po prostu różnią się według mnie kolorem. I patrzcie, co ktoś zrobił. Ktoś po prostu ich przemienił na Twitterze. Czyli Chunkowi dodał specjalną łopatę Mortisa i dał go w jego stylu, a Mortisa wsadził do właśnie mordeczki tego pociągu od Chunka. No i musicie przyznać, że idealnie to pasuje do nich, tak szczerze. Ja nie widzę różnicy. Wygląda tak, jakby to był po prostu skin do nich. A propos skinów, mam dla was bardzo ważny temat. Mordki, tutaj wam wyświetlam specjalną grafikę, która może nam pomóc w tym, żeby przewidzieć, jaki kolejny zadymiarz dostanie następnego skina w kolejnym Brawl Talku. Ponieważ tutaj wyświetlam wam zadymiarzy, którzy od najdawniejszego czasu, od najdłuższego czasu nie dostali żadnego skina. No i na przykład od dziewięciu miesięcy skina nie dostał totalnie e, Gaz, a on ma tylko jednego skina w grze i to drogiego. Od mordeczki dziesięciu miesięcy skina nie dostał Grom i on ma łącznie dwa skiny aktualnie. Tak samo bardzo dawno skina nie dostał Fang, czyli Kieł, od dokładnie roku i dwóch miesięcy. Ale lecimy dalej, bo nie wiem, czy wiecie, ale Byron nie dostał swojego skina od roku i trzech miesięcy, co jest grane? Ale to jest jeszcze nie koniec. Gale nie dostał żadnego skina od roku i dziesięciu miesięcy, a Jean tak samo od roku i dziesięciu miesięcy, lecz rekordzistką jest Bea. Ona nie dostała żadnego skina od ponad dwóch lat i trzech miesięcy. Naprawdę to robi wrażenie i to jest bardzo długi wynik, więc mi się wydaje, że któraś z tych postaci na pewno w kolejnym Brawl Talku skina otrzyma. Nie wyłączajcie jeszcze tego odcinka, bo mam dla was coś grubego, lecz zanim do tego przejdę, zapraszam was na mój sklep właśnie dla was, mordeczki. Macie tutaj kozackie bluzy, koszulki, nawet plecaki. Każdy znajdzie coś dla siebie, dużo fajnych wzorów, link jest w opisie. No i do każdego zamówienia dorzucamy zdjęcie z autografem, więc naprawdę warto sobie obczaić, z góry dziękuję. No i jakoś tak przyjemnie mi się teraz mówi o skinach, więc muszę wam powiedzieć kolejną grubą rzecz. Ziomale, pokazuję wam teraz takiego skina do Brocka z karnetu, którego na pewno kojarzycie. Jest to Super Ranger Brock, ale on jest w takich niebieskich kolorach. Co wy na to, żeby twórcy dodali jakieś jego inne odcienie? Tutaj ziomeczek z Twittera właśnie stworzył taki specjalny koncept, gdzie mamy właśnie tego skina w różnych kolorach. I waszym zadaniem jest teraz mi napisać w komentarzu, który z tych kolorów najbardziej wam się podoba do tego skinka. Ja muszę przyznać, że najbardziej chyba podoba mi się tak szczerze Ten żółty, ej, on kozacko wygląda. Ale zielony też jest ładny, zresztą czarny też, wszystkie są ładne, kurde, naprawdę fajnie to wygląda. Lecz jak miałbym wybrać jednego, to chyba wybrałbym żółtego. Teraz coś giga śmiesznego, widzowie, <laughs> patrzcie na to! No, jak wiecie, mamy dużo różnych pinów w Brawl Stars, ale to, co ktoś tutaj stworzył, postanowiłem, że po prostu pokażę to na końcu odcinka, bo to jest mega śmieszny pin, który pokazuje nam środkowy palec. Ej, czajcie, że ktoś normalnie zabija was w Brawlu i pokazuje wam takiego pina? Przecież to by była masakra, ja bym się tak wkurzył. Na szczęście takiego pina nie ma i myślę, że twórcy go nie dodadzą, bo to by było zbyt wulgarne, tak szczerze.
No właśnie.
No i teraz cofamy się trochę w czasie, wy oglądacie urywek tego, końcówki tego odcinka z ponad tydzień temu. Ja to nagrywałem tydzień temu, bo muszę wam pokazać coś grubego. Wtedy dokładniej zakupiłem pakiet kolekcjonera Spike'a. Jest to mój taki pierwszy pakiet, który kupiłem i strasznie się nim jaram. Bo jest to pakiet, mordeczki, do właśnie mojej ulubionej postaci. Nie dość, że dostaję hyper doładowanie do Spike'a, otrzymuję jeszcze specjalną przekozacką emotkę, która mi się strasznie podoba. No to dodatkowo otrzymuję specjalny spray Spike'a, który jest śliczny. No i mamy jeszcze ikonkę gracza, która <laughs> naprawdę robi wrażenie. Zaraz sobie ją oczywiście ustawię. Co prawda wyzerowałem się z wszystkich monet, ale teraz mój Spike na trzydziestej randze wygląda jeszcze ładniej. Ja cię kręcę, no nie mogę się doczekać po prostu, aż nim zagram. No i jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu Spike. Wtedy będę widział, że oglądacie moje filmy do końca. A na koniec tego filmiku pamiętajcie, że już coraz bliżej do finałów Mistrzostw Świata w Brawl Stars. No i za niedługo pewnie poznamy, jakie będą nagrody za te finały, więc jak już będziemy mieli informacje, to oczywiście wam powiem, bo póki co mamy, że rozpocznie się niedługo. Więc czekamy, no i na pewno już za niedługo będziemy wiedzieli wszystkie nagrody, które dodadzą i będziemy mogli zdobyć.